Hej, siemanko, dzisiaj to Wiktoria. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak można zagrać sobie Tomb Raidera. Nie musicie nawet go kupywać, bo macie od razu w 360 od razu go dodany. To tak wam pokażę szybką treść. Wiecie, w gry, moje gry. I tu macie tak, Tomb Raidera, jakiś PELG. I tu macie jakieś tam, musicie przeszkody jakieś zdobywać. No i nas interesuje Tomb Raider. Tutaj jestem, hej. Ale jak się włącza, no już nie widzicie mojego odblasku. No i widzicie, normalnie macie Tomb Raidera, daję start. Tylko jedną ręką to wiecie, to tak ciężko trochę. No i tu macie tak, a ja już tam daję kontynuuj, bo tam już mam drugi poziom dopiero, bo ten... Nie, że dopiero poznałam, tylko nie gram tak bardzo często. No i nie gram zbyt długo, a tam też mam One'a, to ma sensu grać. No. Będziecie chcieli takie więcej takich filmów odkrytych, to dajcie subskrypcję na moim kanale i zostawcie 50 łapek w górę, kolejny odcinek wpada. No. A też wpadajcie na mój Instagram.